Dzień mamy chorującej na raka płuc. Vlogmas. Dzisiaj mamy drugi dzień vlogmasów. Ja tego dnia byłam w pracy. Miałam na ósmą godzinę, więc musiałam po piątej wstać, ale w ogóle nie chciało mi się Standardowo poranek spędzam w łazience.
Się wstać.
Wtedy się maluję oraz coś robię z włosami. Zazwyczaj jem zawsze jajecznicę na śniadanie, ale dzisiaj wyjątkowo zrobiłam sobie naleśniki, ponieważ zostało mi ciasto z poprzedniego dnia. Od jakiegoś czasu moja rutyna to Bifido, probiotyk, który pomaga mi naprawdę na moje problemy jelitowe, także polecam Wam serdecznie.
Czasu.
Jeżeli jeszcze nie zakupiliście, to naprawdę polecam. Ale co tego dnia jeszcze robiłam? No oczywiście jem śniadanie oraz piję kawę. Tak jak zauważyliście, była cisza, spokój, ponieważ misia jeszcze spała, więc naprawdę wypić i zje- zjeść śniadanie e, samej to jest wyczyn.
Przyszedł
Czas, kiedy musiałam już wyjść do pracy, stałam jeszcze w małych korkach. A tyle jest fajnie, że jak przychodzi się na ósmą, to jeszcze sklep nie jest otwarty, więc można sobie porozmawiać, bo ma się wtedy tą przestrzeń na chociażby rozmowę, co tam u nas. Cieszę się, że już mamy grudzień, bo wszystko jest udekorowane i bardzo, bardzo mnie to cieszy.
słychać.
Na szybką przerwę zjadłam właśnie naleśniki, które również zrobiłam sobie na obiad do pracy.
Poszłam No i
Przyszło zamówienie do Empiku książeczki dla Michaliny, takie właśnie w formie kalendarza adwentowego.
tak
Także od dzisiaj będziemy sobie czytały jedną stronę dziennie, więc jaram się niesamowicie. Ja też jestem pod dużym wrażeniem, że Michalina, jak na półtoraroczne dziecko, bardzo interesuje się książeczkami i cieszymy się z tego powodu, że możemy jej takie książeczki różne. A nie ukrywam, że po ciężkim dniu naprawdę taka wieczorna rutyna, czytanie książeczek sprawia mi ogromną radość i cieszę się, że mogę wrócić do domu i się tak zrestartować na nowy dzień, który również jutro będzie.
kupować.
Do zobaczenia w kolejnym vlogmasie. Pa!